Mobilny punkt szczepień na Rynku Głównym wystartował. Przypominamy, że zaszczepić się tutaj może każdy, kto skończył trzydzieści sześć lat i ma e-skierowanie. Szczepienia odbywają się od godziny ósmej do godziny dwudziestej. Co panią skłoniło, że akurat wybrała pani ten punkt?
No jestem z Krakowa, więc dlatego przyjechaliśmy rano i staliśmy w kolejce i czekaliśmy na szczepionkę.
Bardzo dobry pomysł, jest bardzo wesoło. Tu państwo z tyłu, państwo z przodu, jest super.
Bolało?
Nie, w ogóle.
Czyli warto się szczepić?
Warto.
Żeby budować tą e, zbiorową odporność, żeby wrócić do normalności.
Dla zdrowia po prostu, żeby, żeby pandemia się szybciej skończyła. Miałem wolny czas po prostu. Inne terminy długie, dalekie też w pracy wolnego ciężko, także jedna dawka też.
Chcieliśmy mieć już z głowy i mieć pewność, że zaszczepimy się Johnsonem. To sposób na wygaszenie pandemii, dosyć oczywisty, i na podróżowanie.
Znaczy im szybciej się wyszczepimy, tym lepiej, także, także super.